Siemano, w pierwszym odcinku z fazy playoff, tak jak widzicie, naszym przeciwnikiem jest New York Knicks. Jest to pierwszy mecz, jeśli chodzi o playoffy tegoroczne, więc przejdźmy sobie może do spotkania. Jeśli chodzi o skład, to raczej to pozostaje bez zmian. Wiadomo, jakie jest wyjściowe ustawienie Boston Celtics. Mam nadzieję, że będzie to emocjonujące spotkanie, że uda mi się wygrać ten pierwszy mecz.
For some, success is measured by progress. One step, then another. The journey is hard, but holds its own rewards. For others, only the destination counts. Only one measure of achievement truly matters. Indeed, history is written by the winners. The story continues. The NBA Playoffs, Round 1.
Wzięliście jakieś zaproszenie was na ten mecz. Świetnie to wyglądało, naprawdę. Więc jedziemy, panowie, od początku. Boston Celtics. Trybuny na zielono. Piłka wygrana. Świetny początek. Green. Pierce, Anthony. Oj, czyżby to miało być... Ależ trybun nigdy jeszcze ich tak nie było słychać jak teraz. Green. Jest pierwszy punkt. Naprawdę czekałem bardzo na te playoffy, wy tak samo. Z tego, co widziałem. Mam nadzieję, że nie zawiodę i dojdę jak najdalej. Świetnie. Tak jak wam obiecałem, w playoffach będę starał się grać trochę inaczej. Jak to nie weszło? Tak ładnie wszedł pod kosz. Mamy remis, to będzie na pewno bardzo ciekawe spotkanie. Bradley. Pierce. I... Zaryzykowałem tą trójkę, ale to nic. Mam nadzieję, że uda mi się to odrobić. Trochę nieprzygotowana pozycja. Muszę starać się to robić inaczej. Bradley. Garnett. Znów 1 na 1.
O to chodzi, tak trzeba właśnie wchodzić pod ten kosz. To jest Garnett, to jest to, czego oczekuję. Rondo, znów nagrywam dla was to rano. Także sorry, że komentarz może być czasem troszkę inny. Świetnie, Bradley. Garnett, spakuj to. Pierwszy dunk w tym meczu. 6-4 prowadzenie. Ważne, żeby wygrać to pierwsze spotkanie w playoffach. Trochę komfortu to potem wprowadzi do następnych. Uuu, odpowiedź trójeczką. Co za spotkanie. Bradley. I znów dunk, tym razem Greena. Coś pięknego, to co się dzieje w ogóle. Jak te trybuny wyglądają. Nie mówcie, że... Znów kolejna zbiórka Bradley'a. Pierce. Nie. W ogóle nie wiem, dlaczego Pierce'owi jeszcze nic dzisiaj nie weszło. Słabe spotkanie. A bardzo liczyłem na niego. Na razie zawodzi. Ach, myślałem, że nie udało się zrobić akcji 2 plus 1, ale mamy dwa rzuty osobiste. Ja pierdzielę, co jest? Pierwszy raz mi się zdarzyło, żebym nie trafił dwóch rzutów osobistych. Dobra. Weszli zmiennicy. Bash. Terry. Dużo miejsca miałem, więc mogłem sobie na lajcie to wrzucić, ale nie mogę robić takich błędów już przy osobistych, bo to może później być bardzo ważne pod koniec, jeśli chodzi o końcowy rezultat. Terry. Lee. Green. Zobaczmy jak trójki. Świetnie, pierwsza trójka w tym spotkaniu. 13-7. Nie. Jeszcze odpowiedzieli trójkę. Co za spotkanie w ogóle. Pierwsza kwarta wygrana tylko 3 punktami. A przez chwilę było 13-7. Niestety ta trójka, która wpadła, dużo im dała teraz. Uff. Nie będzie łatwo na pewno. Zacięty mecz, bardzo ciekawy. Tego te trybuny, cały czas te trybuny naprawdę robią na mnie takie wrażenie. Świetnie to wygląda.
To są właśnie playoffy, to jest NBA. To jest Boston Celtics. Nie możemy odpaść. Uff, faul. Niestety nie było akcji 2 plus 1. Niestety dla nich, na szczęście dla mnie. Ale będą mieli dwa punkty pewnie z rzutów osobistych. Tak jest, tym razem oni się nie mylą. Już tylko jedno oczko. Bradley. Pierce. Rondo, brakuje mi twoich wejść dynamicznych pod kosz. I znów wsad, tym razem Pierce. Na razie dobrze się odnajduje tam pod tym koszem, jeśli chodzi o takie zagrania. O kurwa mać. Co za alley-oop. O ja pierdzielę. Ależ to zrobili. Pierce. Pięknie, trójeczka, pierwsza Paula Pierce'a. Skuteczność 50% na razie. Dwie próby, jedna weszła. Loose ball foul. Mam nadzieję, że... O, Sturridge, więc tak. Piłka dla nas. Terry, spróbuj za 3. Znów siedzi, 21 do 14. 7-punktowa przewaga. Ah. Rondo. Spróbuj tam szybciej, może pod kosz dynamiczniej. Zamarkuj. Bas. Kurde no. Odbił się od niego tak jakoś dziwnie i nie trafił. Aj, defense na trybunach, ale niestety nie udało się tego obronić. Spokojniej panowie, powoli, powoli. Nie śpieszmy się. Lee. A, ależ to zrobił. Ładne by to było i co z tego, jak nie weszło.
Mylą się także i oni w ataku. Terry. Cofaj Lee. Rondo. Po obwodzie. Szukam, szukam, szukam komu tu zagrać. Pokazał się Bas. Zagrajmy 1 na 1. I znów nie wpadło. Minuta do końca. Już tylko 5-punktowe prowadzenie. Aj, aj, aj. Świetny odbiór. Tym razem Terry. Lee na czystej pozycji. Nie myli się. 23-16. Jeszcze raz spróbujmy odebrać. Ah, nie udało mi się tego zablokować, ale jest zbiórka. Wystarczy, że im trochę tam poprzeszkadzamy. Zawsze coś, nie? Bas. Ależ siedzi z pół dystansu na razie w tym meczu. Jeszcze Rondo, próbuj. Ajajaj. Chyba fakują to teraz. Nie daj, nie daj, nie daj. Rondo raczej niezbyt jest dobry, jeśli chodzi o bloki. 6 sekund do końca, spróbujmy rzucić jeszcze Terrym. Nie, niestety się nie udało. Ale jest dobrze, po dwóch kwartach prowadzimy 25-18. Utrzymywać to prowadzenie konsekwentnie i dążyć do zwycięstwa. Halftime report. Uff. Przedostatnia kwarta przed nami w tym spotkaniu. Kurde. I pierwsze punkty od razu. Byle utrzymywać tą przewagę, grać dobrze w ofensywie i próbować jakoś w obronie coś kombinować. Garnett. Na ciebie też liczę dzisiaj. Zagraj z nim 1 na 1. O to chodzi właśnie, to jest Kevin Garnett. Na takie akcje tego typu będę dzisiaj liczył. Rondo. No nie. No kurwa, no nie. Bradley. Aj, to był zły pomysł, żeby tam podawać.
Ależ jest zmęczony Kevin Garnett. Odpowiedź w postaci trójki. Tak jest, już tylko 2 punkty. Co za spotkanie w ogóle się zrobił, mecz taki, że ja pierdzielę. Bradley. Pierce. Za 2, ale jest, siedzi. Aj, niedużo brakło, by tam Garnett zablokował tak zajebiście od tablicy jeszcze. I znów 2 punkty tylko. Kroczek w tył, Bradley. Paul Pierce. Za 3. Oto come on właśnie, 32-27. Dobra skuteczność. I znów takiego alley-oopa goście odpowiadają, że ja pierdzielę. Bradley. Rondo. Green. Jest faul. Na szczęście, bo spudłowałem. Mamy jeszcze jedną szansę. Paul Pierce za 3. No, chciałbyś. Dooling. Bradley. Też potrafi. O właśnie, 35-29. Miałem mówić, że też potrafi rzucać trójki. Defense. Nie daj mu tak wejść. Kurde. Świetny zwód, naprawdę. Podoba mi się to spotkanie. Podwojone krycie przy Pierce'ie. Co to miało być za podanie? Paul. I znów tylko 2 punkty. Kogo teraz zagrać, żeby się nie pomylić? Aj, znów się nie udało 2 plus 1. Ale może osobiste w końcu wejdą. Kurde. Niezbyt pewnie to rzucam dzisiaj. No nie, tylko jednego trafiłem. Oj, moje osobiste coś dzisiaj niezbyt funkcjonują za dobrze.
Ja chcę 2 plus 1 jeszcze. Ja pierdzielę. I będzie remis. Mhm. Pierwszy raz w tym meczu mnie dogonili. Jeszcze strata. No nie. No kurwa, no nie. Dobrze, Garnett. Green. Ale co zrobił Kevin Garnett. Jeszcze bronić tę akcję. Rondo. Ależ to zakończył. 3 sekundy przed końcem. I już czteropunktowa przewaga. Dajcie im rzucić. Na szczęście nie wpadło. Zawsze się boję, jak takie lecą piłki, że normalnie wpadną gdzieś mi tam do kosza i będą mieli akcję ze 3. Rondo numer 9. Anthony numer 7. No, troszkę więcej punktów ma. Może to się zmieni, może zacznę wchodzić pod kosz tam bardziej Rondo. To jest w sumie dobry pomysł. Na razie spróbujmy. Pierce. Nie, to był zły pomysł, byłem kryty. Nie miałem zbytnio dużo miejsca i odpowiedź. Ja pierdzielę, Anthony. Odpowiedź Anthony'ego świetna, naprawdę. Może Bradley mu pokaże. Co to za lagi w ogóle? Jeszcze strata Garnetta. Rondo zablokował jeszcze. Ja pierdzielę. Jak to w ogóle było możliwe? Rondo wygrał pojedynek w defensywie. Bardzo dobrze. Garnett. Ależ kryją, kurde, no normalnie nie mam gdzie podać nawet. Nie, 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 nie. What the fuck, co to było? Co za wsad, 41-40, muszę się skupić w samej końcówce. Zostało już tylko 3 minuty.
Muszę powiększyć swoją przewagę, jakoś w ogóle wyjść na prowadzenie teraz. To była dobra akcja, wam powiem. To mi się podobało. Jeden punkt. Muszę obronić jakąś akcję. Bo przejąć. Znów Antony, no straszny mam problem, żeby go powstrzymać dzisiaj. Paul Pierce. W ogóle to miało być podanie do Rondo, nie do Garnetta gdzieś tam. Ja, wpadło na szczęście. Bałem się, że już nie uda mi się dorzucić. Oj, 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 2 minuty tylko do końca, ale nerwy w samej końcówce tego spotkania. Jest to pierwszy mecz playoffów. Blocking foul. Nie. Pierce. I nie mówcie, że mają akcję 2 plus 1. Tak jest. Ja pierdzielę, na minutę 59 przed końcem przegrywam 2 punktami. Nie będę próbował Pierce'em. Zbyt ryzykowne to jest. Ale szczapa na Rondo. Uuu. Nie wiem, czy uda mi się wygrać to spotkanie. Antony w ogóle się nie myli. Już 4 punkty. Ja pierdzielę, co ten Pierce zrobi w ogóle? I znów 2 plus 1. 6 punktów, minuta 20 do końca. Kurwa mać, Pierce, która to już strata? 7 punktów. Nie mam wyboru. Muszę teraz trójkami ryzykować. 4 punkty. Jeśli się pomylę, to już będzie koniec i tak. Minuta 13 do końca. Jakiegoś odbioru Rondo mi brakuje. O właśnie, niedużo brakło.
Bridging foul. Już osobiste. Pomylił się raz. Czy pomyli się drugi? Wątpię. Ale 52-47, 5 punktów. Ostatnia minuta tego spotkania. Pora znów na ryzyko z rzutem za 3. Antony go kryje. Green. Nie. Dlaczego mam takie straty ciągle? Co za zwód Anthony'ego w ogóle? Personal foul. Już będą osobiste. 7 punktów, 25 sekund do końca. Co za mecz. A było tak dobrze na początku. Rondo. Bradley, rzuć to, proszę cię. Nic to mi nie da. 5 sekund. 5 sekund. 5 punktów. 4 punkty na 17 sekund do końca. Już teraz będą faulować. Jedyna szansa to trójki. 6 punktów, dwie trójki. 5 punktów, tak samo dwie trójki. Jeszcze biorąc pod uwagę, że spudłują akcję, którą będą mieli, albo nie rzucą przynajmniej jednego osobistego. Ale mają komfortową sytuację teraz. Dobra, zaczniemy od połowy. Uuu, ciężko, ciężko. Pierce. Nie, to był koniec, panowie. Niestety. Nie miałem nawet pozycji, żeby rzucić. Kryty indywidualnie przez Anthony'ego, chyba najlepszego gracza dzisiejszego spotkania. Pierwszy mecz playoffów podsumowuję w naprawdę bardzo pozytywny sposób. Ciekawe spotkanie, interesujące, trzymające w napięciu do końca. Jak na playoffy przystało, dobry poziom, punkt za punkt. Początek dla nas, końcówka dla nich. Niestety. Nie powstrzymałem Anthony'ego, mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w meczu numer 2. Nic jeszcze nie jest stracone.
Nie, nie, nie. Tyle. Pierce jeszcze się pomylił w samej końcówce kilka razy. Liczyłem na lepszą grę z jego strony. No ale nic nie poradzimy. Przegrywamy pierwsze spotkanie. Carmelo Anthony najlepszym zawodnikiem. Nikogo to chyba nie dziwi. Oj. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejny. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać i doprowadzić do stanu 1-1. Trzymajcie się, na razie. Dzięki za oglądanie i piona. Raz, dwa.